Dzień dobry, witam Was z mojego domku. Bardzo chciałam Wam dzisiaj pokazać, jak możemy ozdobić swoje tkaniny. Bluzeczki, zasłonki, obrusy, sukienki, co tylko macie. Malowanie tkanin jest bardzo dobrym sposobem na poplamione rzeczy. Zdarza się tak, że czasami coś nam spadnie, jemy, czy gdzieś się dotkniemy i wybrudzimy swoją ulubioną rzecz. Spójrzcie, ja tu ubrudziłam swoją ulubioną sukienkę buraczkami. Oczywiście nie mogłam niczym tego wyprać, więc postanowiłam ją zamalować. Zamalowałam ją w ten sposób. O farbkach za chwilę powiem i o sposobie malowania i mojej plamy nie widać. Tu mam drugą rzecz. Jest to spódnica, którą pomalowałam, ale spójrzcie, tutaj też ją poplamiłam. Dlatego będę musiała przenieść wzór do góry, żeby ukryć moją plamę. Malowaniem tkanin zajmują się ludzie od stuleci. Najbardziej znanymi chyba twórcami są Hindusi. Ja tu znalazłam taką starą narzutę, już Majo na niej siedzi, która jest malowana stemplami. Już jest troszkę spłowiała, bo były też zielone kolory, ale jeszcze do czegoś ją wykorzystam. Mam też tkaninę, którą malowałam metodą batiku. Jest to malowanie najpierw woskiem gorącym, a potem barwienie w barwnikach. Po kolei to się robi etapami, to jest troszkę trudne, dlatego opowiem Wam dzisiaj o łatwiejszym sposobie. Myślę, że ta zabawa może być wykorzystana przez dzieci, jak też przez dorosłych. W internecie znalazłam książkę, którą bardzo polecam wszystkim. Jest to sposób, jak malujemy barwnikami, które dała nam natura. Na świecie przepiękne tkaniny, malowane listkami, kwiatkami, korą drzew wykonuje pani, która nazywa się India Flint. Jeżeli wpiszecie w Google jej imię i nazwisko, India Flint, zobaczycie, możecie się zainspirować tkaninami, które ta pani wykonuje. Zapraszam Was teraz do mojego małego bałaganiku, żeby pokazać, w jaki sposób prosto, łatwo możecie wykonać rysunek, malarstwo na tkaninie. Idziemy przez moją kuchnię. Tu są magnesiki, które zrobiłam.
I zapraszam tu na stół. Przygotowałam stemple. Stemple można kupić w sklepach drewniane do słoneczka, proszę bardzo.
Do słoneczka. O.
Można je pokryć farbką i odbić na tkaninie. Ale to jest bardzo duże ułatwienie. Spójrzcie tutaj. Ja przygotowałam stemple samodzielnie. Możecie zrobić takie stemple na styropianowych opakowaniach. Potrzebne do tego będą narzędzia niezbyt ostre. Ja wzięłam pałeczkę od sushi. Może być też szydełko. I robię sobie na tym styropianie rysunek. Bardzo łatwo, prosto można najpierw narysować ołówkiem, jeżeli ktoś nie chce robić tego od razu, nie czuje się na siłach. Na przykład powstanie mi jeden listek, tutaj taki drugi zawinięty. Mogę zrobić kółeczka, ponieważ akurat na tym opakowaniu są tutaj gotowe kółeczka. Myślę, że szydełko poradzi sobie lepiej, bo ten patyczek troszkę mi rwie styropian. O, robię sobie takie wklęsłe elementy. Wy możecie zrobić cokolwiek wam podpowie wyobraźnia. Mogą być to motylki, zwierzątka, kwiatki, czy jakieś wasze ulubione motywy. Mogą być też napisy, tylko pamiętajcie, że wtedy robimy odwrotnie, lustrzanym pismem, żeby nam się odbiły. No jeszcze może parę trawek zrobię, o, podzielę to. I w ten sposób zrobiłam swój stempelek. Do tego używam farb. Są to farby, tu stoją, pokaż te farby może. Akrylowe do malowania na tkaninach. Możemy je kupić w sklepie internetowym dla plastyków. Są w różnych kolorach, ale jak pamiętacie z poprzedniego filmu, kolory zawsze możemy mieszać. No to ja szybciutko otworzę sobie kolor brązowy, kolor niebieski i kolor żółty. Naniosę to na mój stempelek, tak bardzo niedbale. Troszkę, o, brązowy się skończył. Troszkę zieleni. Wezmę ten drugi brąz.
Dobra. I może jeszcze troszkę żółtego. Zobaczymy, co nam tutaj się wydarzy. To jest fajna zabawa, ponieważ możemy niechcący pomieszać kolorem. Spójrzcie. Wałek zabiera mi niepotrzebną ilość farby. Odkładam go. Przyciskam do tkaniny łapkami dosyć mocno. Zdejmuję. Kolory wyszły mi mało wyraźne, natomiast bardzo ładnie pokazały się wszystkie elementy, które narysowałam moim szydełkiem. Ponieważ kolory wyszły jakie wyszły, teraz mogę się pobawić, podmalowując dookoła moich elementów. Spójrzcie. O, mogę zrobić czerwone kółeczka. Kładę delikatnie farbę, ponieważ ona jest dosyć gęsta. Teraz mogę ją rozprowadzić samą wodą. Ona nam się będzie pięknie rozlewać, ale rozlewając też robi cudowne efekty. I w ten sposób możemy się bawić ile chcemy. Ja z tej strony mam gotowy, odbity wzór mojego kotka. Odbiła się farba troszkę lepiej. Tak?
Mhm.
Widać? Super. Tutaj, tak jak powiedziałam, możemy się pobawić. Oprócz tego są też pisaki do tkanin, które się nie zmywają, którymi możemy rysować sobie elementy, jakie chcemy. Na przykład możemy napisać sobie torba
Na sprawunki
mojej mamy. Możemy to zrobić w ten sposób i dalej bawić się w malowanie przeróżnych elementów dookoła. Ja jeszcze robię coś takiego bardzo często, że lubię niespodzianki.
Ciapię sobie kolorkami, jakie mam. Spójrzcie. I wtedy wchodzi duża ilość wody, która potrafi tą farbę rozlać. O. I zrobić bardzo ładne efekty. Tutaj akurat mogę sobie zrobić łączkę, wykorzystać też cieńsze pędzelki do małych elementów. I w ten sposób możemy się bawić w nieskończoność. Jak nam wyschnie nasza praca, musimy ją utrwalić. Leży sobie tak cały dzień i całą noc, a na drugi dzień na lewej stronie utrwalamy ją żelazkiem ciepłym i kolor nam się pięknie utrwali. Możemy wtedy spokojnie ją prać. Zwróćcie uwagę, że włożyłam do środka karton, żeby mój wzór nie odbił się na drugiej stronie. To jest bardzo ważne. Tutaj przygotowałam bluzkę, którą będę malowała, bo gdybym nie włożyła tego kartonu w środek, to miałabym wzór z przodu i na plecach mało wyraźny. Myślę, że to jest bardzo dobry sposób na wykonanie prezentu, a także na to, żeby pozbyć się, zakamuflować plamy na swoich ulubionych ubrankach. To dzisiaj na tyle. Spróbuję wymyśleć następnym razem coś nowego. Do zobaczenia i życzę miłej zabawy.